Witamy serdecznie wszystkich kibiców tenisa. Jest o czym rozmawiać. Polska, Szwajcaria cztery do zera w Billie Jean King Cup, a także zbliżający się turniej w Stuttgarcie. To są nasze takie dwa główne tematy. Wszystko nam ładnie rozwinie Michał Chojecki. Witam cię uprzejmie, Michale.
Dzień dobry, cześć.
W dobrym nastroju, bo wynik wysoki, ale też dużo emocji nam te, te, ten mecz, ta konfrontacja Polska-Szwajcaria przysporzyły.
No przede wszystkim fajna sprawa, że Iga po dwóch latach nieobecności wróciła do reprezentacji Polski. Zresztą sama podkreślała, że, że naprawdę świetnie się bawiła w tym zespole, że, że atmosfera była wspaniała. Zresztą to było naprawdę widać, oglądając te i zdjęcia, i różne takie materiały wideo z, z, tego, z tej konfrontacji ze Szwajcarkami. Widać było naprawdę, atmosfera w zespole była wspaniała. Zresztą Iga, Iga no, znów się spotkała z Mają Chwalińską. Widać było, że, że, że tak, no, stęskniła się za, za swoją świetną koleżanką jeszcze z czasów juniorskich. Też bardzo fajne takie relacje z Magdą, z Magdą Fręch. Naprawdę fajnie się oglądało Polki walczące, tak wspierające się nawzajem i, i wynik też na pewno bardzo fajny. No, cztery zero, pewne zwycięstwo, a naprawdę przed meczem, no oczywiście Polki były faworytkami, natomiast ta presja y, była dość duża, bo, bo tak na papierze, zresztą co sam kapitan Dawid Cel podkreślał, że tak troszkę już się tak z automatu jakby mówiło, że Polki muszą to wygrać, a naprawdę to trzeba było wyszarpać, bo, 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 bo te Szwajcarki bardzo młode, takie dziewczyny, nie mające nic do stracenia, jeszcze na takim korcie specyficznym, wybranym specjalnie po to.
Właśnie, bo to był kort taki specjalnie stworzony, raczej jego nawierzchnia na potrzeby tego, tego spotkania i ja też byłem tak trochę ciekaw, jak ten kort się spisze, ale chyba nie można mieć jakichś tutaj uwag do Szwajcarów.
Tak. Mhm. Tak, no, no, no panie, panie grały w takim na korcie twardym, jeszcze to był taki nie, często, często takie mecze rozgrywane są na kortach budowanych specjalnie na to, na to wydarzenie. Wtedy te korty są dość wolne, bo zanim to się wszystko ułoży, zanim ta, ta wierzchnia warstwa, czyli ta farba jakoś się zetrze, to, to często te korty są w takie wolne. Wiadomo było, że Szwajcarkom, Szwajcarom generalnie zależało na to, żeby jak najbardziej utrudnić zadanie liderce naszej, czyli, czyli Idze. A dla Igi wiadomo, im szybciej, im niższy kozioł, tym jest, tym trudniej się gra. I taka właśnie była ta nawierzchnia, że widać było nawet w telewizji, że ten kort był taki no, dość szybki, jak na taki hard właśnie halowy. Kozioł był dość niski, no ale Iga sobie poradziła. No wiadomo było, że to no, w takiej trochę niewdzięcznej roli, bo, bo wszyscy myśleli, że Iga tam wyjdzie i w zasadzie z automatu wygra te mecze, a to wszystko trzeba było wywalczyć, wybiegać yy, i te mecze takie no, wygrane w dwóch setach, ale widać było, że Iga no, miała takie lekkie spadki koncentracji zarówno w pierwszym i w drugim meczu, ale po prostu do tego bym nie, nie przywiązywał żadnej roli.
Chociaż, chociaż, chociaż specjalnie się na wyniku te, te dekoncentracje nie odbiły w meczu z Waltert, to gładka wygrana, taka sześć jeden, sześć trzy, której pewnie długo nie będziemy mówić, ale twój wniosek był jakiś po tym meczu?
Mhm. Tak, natomiast... Ale Iga po prostu zrobiła, tak, znaczy Iga zrobiła swoje. Znaczy ja tak myślę, że mm, Iga w zasadzie zagrała na takim naprawdę dobrym poziomie. No wiadomo, ta, ta forma troszkę, koncentracja trochę falowała w tych meczach, ale to też trochę wynikało, podejrzewam, że z tego, że, że, no, że, że no, oba spotkania miały pod, miała pod kontrolą i że był lekki problem, żeby tą taką maksymalną koncentrację utrzymać od samego początku do końca. Ale pamiętajmy też o tym, że Iga teraz miała dość długą przerwę w startach i nawet po tych materiałach, które zamieszczała na, na mediach społecznościowych, widać było, że, że, że to był taki czas, w którym ona na pewno bardzo tak ostro trenowała w Warszawie.
Media społecznościowe.
To jest taki czas, przerwa między, między jedną częścią sezonu a drugą, budowanie formy, większy taki trening też fizyczny, dużo pewnie pracy na siłowni i po prostu ładowanie akumulatorów przed, przed tą drugą, taką naprawdę intensywną częścią sezonu na mączce, potem, potem kolejne starty, trawa, Igrzyska Olimpijskie i tak dalej. To był naprawdę taki czas, w którym trzeba było ten, ten wykorzystać jakby tą przerwę w startach. I ja myślę, że no Iga tak, można powiedzieć, że nawet nie miała prawa być teraz w takiej optymalnej formie. Gdyby była, to by to nawet było niepożądane, myślę.
Niepokojące.
Że to ta, ta forma ma dopiero teraz być budowana z tygodnia.
Dopiero rozpoczynamy sezon na ziemi dla Igi, więc będzie to forma budować.
Tak. No, tak, ta prawda jest taka, że, że, że w, w sezonie tenisowym to jest naprawdę bardzo trudne, bo to się cały czas gra co tydzień. Mhm. Trzeba to, te szczyty formy zbudować przynajmniej kilka razy i teraz na pewno ten szczyt formy, no zespół Igi Świątek pewnie kieruje, pewnie celuje właśnie w Roland Garros, więc ja myślę, że ta forma po tym takim ostrym okresie treningu w Warszawie ma dopiero tak dojrzewać, rosnąć właśnie na turniej w Paryżu.
Zresztą ten grafik prowadzący nas do Paryża jest mocno napięty, ale zanim jeszcze o tym i o Stuttgarcie, no to jednak poświęćmy jeszcze trochę uwagi tej rywalizacji Polski ze Szwajcarią.
Mhm.
Celine Naef trochę nam się objawiła jaka taka być może przyszła zawodniczka top pięćdziesiąt, kto wie. Napsuła krwi Magdzie Fręch, dwie piłki od meczu była, a później w sumie wykorzystywała te momenty do koncentracji Igi w drugim meczu.
Tak, ale, ale ja myślę, że Celine Naef, no młoda zawodniczka, taka obiecująca, rzeczywiście no, zwraca uwagę przede wszystkim niesamowita ambicja, z jaką ona biegała po tym korcie.
Ambicja, agresja i taka odwaga. To pewnie też wiek to determinuje, ale
Tak, ale, ale ja myślę, że oczywiście się wszyscy no, zachwycamy Igą Świątek, no, naszą największą bohaterką, ale moim zdaniem taką cichą bohaterką, nawet nie taką cichą e, tego meczu była Magdalena Fręch, bo to naprawdę był kluczowy mecz, był ten drugi Drugi mecz w tym spotkaniu, czyli mecz Magdy Fręch z Celine Naef, taki na, na żyletki.
ten piątkowy po meczu Świątek-Waltert, no.
I Magda nie dość, że zdobyła bardzo ważny punkt, bo jakby wiadomo było, że Iga sobie z tymi Szwajcarkami poradzi, natomiast gdyby Magda yy, no, nie, nie wywalczyła tych punktów, to mogłoby się zrobić nerwowo, bo, bo zakładając na przykład zrobiłoby się dwa dwa, potem ten debel, który wiadomo czasami jest mocno loteryjny, bo, bo to nigdy nie wiadomo, jak te konfiguracje tam się wszystko ułoży. Więc naprawdę też czapki głów przed Magdą Fręch, która wytrzymała tak też mentalnie trudy tego ciężkiego boju i też przede wszystkim wymęczyła tą Celine, bo to naprawdę były trzy, trzy godziny, trzy ciężkie sety, bardzo ciężkiej walki. Ja myślę, że Szwajcarka też zapłaciła tak fizycznie za trudy tego spotkania następnego dnia, kiedy, kiedy już gra z Igą.
Chociaż z racji wieku ten pewnie czas na regenerację był jej mniej potrzebny niż zawodniczkom ciutkę, ciutkę starszym, ale to jeszcze o tym meczu właśnie Iga Naef, bo, no bo ten mecz, tak jak jeszcze nawet przed nagraniem mówiliśmy, że trochę Naef korzystała z tych momentów nieuwagi, gdzie Iga no już faktycznie odskakiwała rywalce na cztery do zera, później, później było gonienie tego wyniku, ostatecznie sześć cztery, sześć trzy. Wynik tak na sucho spojrzeć pewnie nie budzący kontrowersji, ale jednak tak też pewnie utwierdzający się w tym, że dopiero ta forma przyjdzie, Stuttgart i tak dalej, Rzym i, i później Roland Garros.
Tak, ale ja myślę, że ja myślę, że tutaj nawet nie była to jakąś kwestią formy fizycznej Igi, tylko bardziej raczej taką no, umiejętność jakby utrzymania tej koncentracji, która no, Iga sama mówiła, że po prostu to koncentracja trochę czasami jej ulatywała, trochę falowała. Natomiast kiedy już robiło się tak troszkę no, nerwowo, niebezpiecznie, to widać było, że jednak Iga jeszcze bardziej się mobilizuje i ten mecz no, miała widać, że pod kontrolą jednak taka przewaga tej takiej klasy tenisowej, również tej takiej siły mentalnej po stronie Igi była taka wyraźna, że naprawdę no nie wiem, co by się w tym meczu musiało wydarzyć, żeby, żeby ten mecz w tej Idze się z tej kontroli wymknął. No, ja bym jakoś tutaj nie roztrząsał tak naprawdę przebiegu tych spotkań. No Iga po prostu zrobiła swoje, no i, i chwała jej za to.
No to dobra, to nie roztrząsamy, już obiecuję. Przejdźmy do Stuttgartu, bo teraz będzie rywalizacja w Stuttgarcie. Ta pięćsetka, jak sam mówisz zresztą, najbardziej prestiżowa pięćsetka w całym turze.
Mhm.
Czy Igi garaż będzie bogatszy o kolejne auto, albo czy ktoś zostanie obdarowany autem po, po kilku dniach zmagań w Stuttgarcie?
No oby. Oby. Oczywiście no, panie znowu powalczą o kolejny efektowny model Porsche i Iga oczywiście jest faworytką, no to trudno, żeby nie była. No to jest królowa mączki, to jest przede wszystkim dwukrotna mistrzyni już tego turnieju, ma okazję po raz drugi w karierze wygrać ten sam turniej po raz trzeci raz z rzędu. Poprzednio udało się to w Katarze, również w tym sezonie, też skompletowała hat-tricka. Natomiast pamiętajmy, że turniej w Stuttgarcie to jest taki specyficzny turniej, to jest turniej W T A pięćset, natomiast tam jest zawsze bardzo silna obsada i to jest tak, że to już od pierwszego meczu od razu trafia się na bardzo mocne rywalki.
I w zasadzie jak to spojrzymy na drabinkę, to, to, to tam no, praktycznie nie da się wylosować łatwej drabinki, bo to są, bo to jest drabinka...
No, nawet ci, Michał, wtrącę i powiem tak.
Mhm.
Wondrusowa, Wekić, Kostiuk, Siegemund, Raducanu, Kerber, Noskowa, Ostapenko, yy, Aleksandrowa, Jabeur, Errani, Paolini. No to są ciekawe mecze.
Tak.
Iga zagra z wygraną Tatiana Maria, Elise Mertens, więc to też od razu na ogień, na pierwszy ogień idzie.
Mhm. No a potem jak spojrzymy na dalszą część tej drabinki, no to oczywiście Linda Noskowa, której po prostu no, nie mogło zabraknąć w części drabinki i to już się po prostu robi tradycja, że tu Iga ostatnio żartowała przed, przed już trzecim w tym sezonie ich meczem w Miami, że, że już naprawdę W T A mogłoby tak losować te drabinki, żeby, żeby nie było aż tak nudne.
Ciekawe nazwisko.
No mówiła to tak pół żartem, pół serio, ale rzeczywiście no coś w tym jest, że, że, że Iga ciągle trafia na te same zawodniczki.
Wiesz, kiedyś Kevin De Bruyne mówił, że ciągle gra z Walią jako reprezentant Belgii, więc tutaj też widzę, coś w tym jest.
Tak. Tak, natomiast, natomiast akurat pierwszy mecz Igi może być i ja myślę, że tak będzie. No zobaczymy, kto wygra ten mecz, Tatiana Maria, Elise Mertens. Natomiast tutaj jednak faworytką, przynajmniej w mojej ocenie, jest Elise Mertens, Belgijka, która co ciekawe jeszcze z Igą nigdy nie grała i to jest naprawdę takie dość, dość nietypowe, bo to jest jednak no, zawodniczka od wielu, wielu lat, regularne top trzydzieści, kiedyś nawet jeszcze wyżej. Natomiast Iga jeszcze nigdy na nią nie trafiła i to była naprawdę ciekawa konfrontacja. Ja sam jestem ciekaw, jakby ten mecz wyglądał. Belgika, Belgika to jest taka no, duże doświadczenie, bardzo taki wszechstronny tenis, że ona mocno naprawdę potrafi grać, taki bardzo szeroki wachlarz zagrań, do tego świetna deblistka, bo przecież to jest jedna z najlepszych deblistek na świecie, razem z Su-Wei Hsieh odnosi ogromne sukcesy ostatni, w ostatnich latach. To, to taka jedna z najlepszych par deblowych w kobiecym tenisie. No a Tatiana Maria to pamiętamy, ostatnio nawet grały w Bad Homburg na trawie, raczej taki bardziej agresywny tenis, dużo, dużo, dużo gry przy siatce, w, w turnieju w Stuttgarcie gra dzięki dzikiej karcie, bo jak wiadomo reprezentantka Niemiec dostała tam przepustkę do, do tego turnieju, już z rankingu by tam z automatu nie, nie weszła. No, no ciekawe, natomiast no, tak, tak jak no wracając do twojego pytania, czy możemy się spodziewać, że Iga po raz trzeci wygra? No oczywiście, że jest faworytką, natomiast na pewno to będzie ciężki turniej. Raz, że to jest pierwszy turniej na mączce w sezonie, a Iga miała bardzo mało czasu, żeby, żeby na tej mączce potrenować, bo dzisiaj dopiero pierwsze treningi, przez ten mecz z, ze Szwajcarią troszkę ten czas oswajania się z tą ulubioną nawierzchnią się skrócił. Dwa, że jest naprawdę bardzo no, silna obsada, tak jak już to było mówione, więc każdy mecz to będzie naprawdę duże wyzwanie dla Igi.
To teraz tak jeszcze taki ring wolny, bo muszę zapytać, co z Hubertem Hurkaczem? <laughs> Klejkacz czy nie klejkacz?
Znaczy no, Klejkę, no, moim zdaniem to jest naprawdę bardzo...
Dla tych, co oczywiście nie wiedzą, klej, czyli nawierzchnia mączkowa i w połączeniu.
Tak, no tak jak żeśmy na Twitterze mocno było takie żartobliwie troszkę nazywane klejka. No, moim zdaniem to przede wszystkim cieszę się z tego, że, że Hubi się na tej mączce tak przełamuje, widać, że buduje pewność siebie. Natomiast no, z jakiegoś specjalisty od mączki no, no nie ma co tak na siłę robić, bo dużo tam było tak troszkę sympatycznych żartów w tym wszystkim.
No tak, zwłaszcza po Estorili i, i wygranej w dwieście pięćdziesiąt.
Natomiast no, patrząc na katusze Huberta w poprzednich sezonach na tej nawierzchni, to naprawdę to zwycięstwo w Estoril, takie historyczne, e, pierwsze w głównym, w głównym cyklu zwycięstwo Hubiego na tej nielubianej przez niego nawierzchni, to naprawdę jest fajna sprawa. Potem troszkę już poszedł za ciosem w Monte Carlo. Natomiast no, ta już taka wyraźna porażka z Kasperem Ruudem to no, po pierwsze wynika ze zmęczenia Hubiego, który miał naprawdę już w nogach taką potężną dawkę tenisa na nawierzchni, która naprawdę potrafi zmęczyć. A dwa, że naprawdę Kasper Ruud to jest kawał, kawał specjalisty od mączki.
Też maszyna do przebijania.
No, tak, no dwukrotny mistrz Roland Garros, dwukrotny finalista Roland Garros, a z kim, a z kim przegrał te finały?
Finalista. Ale może kto wie w przyszłości.
No pierwszy zaś z, z Rafaelem Nadalem, a drugi z Nowakiem Djokovicem. E, dość wyraźnie, ale jednak no, samo to, że znalazł się w tych dwóch paryskich finałach, no też pokazuje, jak to jest klasowy zawodnik. Zresztą grać na mączce uczył się w, szko- w Akademii Rafaela Nadala, trenując razem, razem z Rafą, więc to też pokazuje. No to no, naprawdę ja, ja uważam, że naprawdę to jest fajny, fajny kapitał, te, ten początek sezonu na mączce Hubiego, na którym można budować naprawdę i optymizm, i przed kolejnymi sezon, sezonami. Teraz Hubi w Barcelonie zdaje się nie zagra, ale na pewno potem będzie w Madrycie, gdzie, ta, gdzie te warunki są takie troszkę jemu sprzyjające, bo tam gra ze względu na wysokość nad poziomem morza toczy się szybciej. Pamiętam, że tam Hubiemu zawsze grało się nieco łatwiej, łatwiej niż na tych takich typowo wolnych mączkach jak w Monte Carlo czy jak w Rzymie. No zobaczymy. Naprawdę ja jestem tak zbudowany tym początkiem e, tego sezonu na mączce, jeżeli chodzi o Hubiego, a co do tego, czy klejka, czy nie klejkarz, no naprawdę trzeba podchodzić z pokorą. No jednak no tak, no ściskajmy kciuki za Hubiego, ale no nie spodziewajmy się jakichś tam nie wiadomo jakichś cudów, bo jednak no specyfika stylu gry Hubiego no jednak no, no nakazuje tak patrzeć z lekką ostrożnością na, na oceniając jego, jego szanse na mączce, ale, ale na pewno być może będzie lepiej niż, niż w poprzednich sezonach i, i te pierwsze występy Hubiego są zwiastunem, myślę, że niezłych wyników.
Przym-, przymykamy oko delikatnie. No dobrze, ale mieliśmy same dobre informacje w dzisiejszym Supertenisie, który też nam otwiera sezon na mączce. To jest pierwszy Supertenis na mączce. Chociaż zawsze u nas Hubi jest na mączce z tyłu na, na ekranie. Michał, dziękuję ci bardzo za dzisiaj i pewnie niedługo się widzimy i słyszymy.
Dzięki.
Do zobaczenia.